Mówiłeś, będę tuż o krok, zaufaj mi, mówiłeś, nie puszczę twoich rąk, nie bój się, mówiłeś, będę o was dbał, bardziej niż on sam, ale wtedy on odwrócił wzrok. I nie wiesz, jak to jest bez ciebie, nigdy nie uwierzy, że tak musiało być. I nie wiesz, jak ciężko się oddycha, jak bardzo się potykam i modrby nie upaść tak jak ty. Mówiłeś, miej dziś piękne sny przy łóżku mym. Mówiłeś, świat nie jest taki zły. Wierzyłam ci, mówiłeś, nie zostawię was, będę światłem was. Ale nadszedł na mrok, zapadła noc. I nie wiesz, jak to jest bez ciebie, nigdy nie uwierzy, że tak musiało być. I nie wiesz, jak ciężko się oddycha, jak bardzo się potykam i modrby nie upaść tak jak ty. I nie wiesz, jak to jest bez ciebie, nigdy nie uwierzy, że tak musiało być. I nie wiesz, jak ciężko się oddycha, jak bardzo się potykam i modrby nie upaść tak jak ty. Mówiłeś.